Cześć, tu Basia.
I Jarek. Dzisiaj ruszamy z naszym kanałem o uniwersytetach.
Od wielu lat obydwoje jesteśmy związani z różnymi uniwersytetami, na których najpierw studiowaliśmy, potem pracowaliśmy bądź pracujemy.
Chcemy pokazać Wam niewielki wycinek rzeczywistości akademickiej związanej z ruchem i mobilnością w części, w jakiej współpracujemy przy okazji projektów, badań, wykładów z uniwersytetami w różnych częściach świata.
A uniwersytety to przede wszystkim ludzie i kultura państw, w których się one znajdują. Są uniwersytety duże i małe, z tradycjami i te, które właśnie powstały. Są uniwersytety nowoczesne i te, które lata świetności mają już dawno za sobą.
Ale każdy z nich ma w sobie to coś, co powoduje, że jest wyjątkowy i niepowtarzalny. Postaramy się odkryć i pokazać trochę tej wyjątkowości.
Ten kanał traktujemy przede wszystkim jako dobrą zabawę.
Mamy nadzieję, że uda się nam Was zaciekawić i zainspirować światem, w którym zawodowo, a często też kulturowo i towarzysko funkcjonujemy. Zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy.